Przejdziemy. Dzień dobry Państwu wszystkim, kto jeszcze nie oglądał moich filmów z takiej sagi Zwyrodnialcy, oprawcy, mordercy. To dzisiaj mamy zdarzenie dwudzieste dziewiąte z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Oto pokazuję pieczątkę Komisariatu Policji. Tu mamy numer sprawy. No i tu mamy, czego dotyczy. I tu jest napisane, że to jest sprawa z trzydziestego stycznia tegoż roku dwa tysiące dziewiętnastego. No i podpis policjanta. Te wszystkie dokumenty, które Wam pokazuję, to są tylko i wyłącznie po to, żeby dodać wiarygodności tym filmom. Czyli, że są one zawsze, moje filmy są zbudowane na faktach. Są filmy, w których nie ma dokumentów, ale też posiłkuję się na faktach. Zawsze mówię o faktach i o zdarzeniach, które miały miejsce. Tu mamy oto taką sprawę, że sprawcy to jest taki Adam Fedor i Iwona Katerwicka. Oni mieszkają naprzeciwko mnie pod jedynką, na Kołłątaja dwanaście. Jest to młoda dziewczyna, no i można powiedzieć w miarę młody chłopak. Nigdy w życiu nie pracowali, ani jedno, ani drugie. Od dziecka yy, ćpali i pili i wiele lat yy, spędzali w kryminałach. Ona jest ćpunką, on też jest ćpunem i po prostu to też nie można ich nazwać parą. Wiecie dlaczego? Bo to jest ta Iwona Katerwicka, której się nie chce pracować, trudni się kradzieżami. Kradzieże polegają na tym, że chodzi do parku i okradają ludzi. Ludzi pijanych, którzy są na ławkach. I to jest taka, yy, taka szajka tych Fedor, jeszcze tam paru. I o co chodzi? Oni rozwalili mi wizjer w drzwiach wejściowych, bo myślą, że w wizjerze jest ustanowiona kamera na korytarz. I rozwalili mi też nieraz drzwi. To zdarzenie to już mamy dwudzieste dziewiąte z roku dwa tysiące dziewiętnastego. Ktoś powie, ojej, dużo zdarzeń. Ja wam powiem, że wy byście nie wytrzymali chyba tych dwudziestu dziewięciu zdarzeń, a ich było sto w roku. sto. Bo ja nie wszystkie potwierdzenia mamy. Jak widzicie, nieraz są przerwy dłuższe między nimi, krótsze. To nie znaczy, że się nic nie działo, tylko po prostu nie mam potwierdzenia. Teraz jest koronawirus, jak to nagrywam. I też Fedor razem z Iwonką Katerwicką opowiem wam o zdarzeniu z czternastego kwietnia, dzień po świętach.
Ci meliniarze, narkomani, ćpuny, oni piją codziennie alkohol. Do tego używają dopalaczy. Ta mieszanka jest dość wybuchowa. I wiecie, to jest tak, jeżeli oni piją jeden dzień, drugi dzień, cały tydzień, cały miesiąc, cały rok, to nigdy nie trzeźwieją. Zawsze są pod wpływem. Wiecie, jak mózg wtedy człowieka pracuje, kiedy pije przewlekle i ćpa do tego narkotyki? W ogóle nie pracuje. Tacy ludzie nie wiedzą, co robią. I o co chodzi z tymi ludźmi? Wiecie, jeżeli ona nigdzie nie pracuje, więc ona przyprowadza sobie różnych chłopaków, którzy akurat mają wypłatę, to mogą u niej dwa trzy dni pomieszkać, póki mają pieniądze. A później jak ich okradnie z tych pieniędzy, no to ich po prostu wyrzuca i są tutaj awantury. Jest to patologia głęboka. Naprawdę prosiłem miasto Ząbki, naprawdę prosiłem burmistrzów, naprawdę protestowałem tylko po to, żeby mi zamienili ten lokal. Zdaję jeden, chcę w innym miejscu. Wiecie, tego czternastego po świętach, bo oni zaczęli pić od dziesiątego, od, od któregoś wypłaty zaczęli pić. Później jedenasty Wielka Sobota, później całe święta wielkanocne pili. I po świętach im albo się kasa skończyła i próbowali mi się tutaj włamać do tej nory. Tak, tutaj, gdzie w tej chwili nagrywam film na Kołłątaja. Skopali mi drzwi. Może od początku wam powiem, bo to była dosyć duża tragedia. A na rok dwa tysiące jeszcze nie wchodzimy. Tym bardziej, że z tego na razie potwierdzenia nie mam z tego zajścia. Bo mówię, policja tylko dlatego interweniowała. Był tu nawet u mnie biegły technik, technik kryminalistyki, bo zabezpieczał te ślady tego buta kopania. Opowiem wam, jak to się stało. Było to czternastego po świętach. Pojechałem się gdzieś wykąpać i wróciłem. Gotowałem sobie późno obiado kolację. To gdzieś była, nie wiem, po osiemnastej. Wiecie, kroiłem rybę. Robiłem do tego ryż. I stałem przy kuchni. Oczywiście Iwonka ze swoimi dwoma kolegami, narkomanami, pijanymi, dobijali się do mnie do mieszkania, próbowali tu wejść, wyłamać te drzwi w mieszkaniu. Ja zadzwoniłem na policję. Lecz wiecie, policja nie przyjeżdża w pięć minut ani w dziesięć. Po dziesięciu minutach tego walenia ucichło.
Więc byłem ciekawy, jak te drzwi wyglądają, żeby je otworzyć i zobaczyć z zewnątrz. Uzbroiłem się w taką rurkę hydrauliczną, którą miałem w domu, bo wiadomo, że jestem osobą po pierwsze starszą, po drugie schorowaną i po prostu nie mam siły do takich narkomanów, którzy pod wpływem mają dużo więcej energii, a było ich trzy osoby, a ja jeden, sam w domu, zamknięty. I wyjrzę, jak te drzwi wyglądają. W momencie, jak wyjrzałem, pierwsza wpadła do mnie do domu Iwona Katerwicka. Z łapami chcia- biła mnie. No zasłaniałem się tą rurką i trzymając ręce. Nie patrzyła na nic, po prostu wbiegła. A ja gotowałem sobie normalnie obiad. I wiecie co? W drugim momencie jej kolega Fedor niby zaczął ją wyciągać na korytarz, bo widział, że wziąłem tą rurkę do obrony i zacząłem nią machać, wiecie. Machać. Rurka miała około pięćdziesiąt centymetrów, plus ręka, no to dochodzi, że metr. Metr ode mnie, żeby, żeby nie mogła mnie uderzyć, bo już mnie uderzyła parę razy. Fedor zaczął ją ciągnąć, a ja machałem, żeby nie podchodzili, bo trafi ich ta rurka, nie? W obronie własnej. No ale przecież nimi był jeszcze jeden sprawca, e, który, oni mówią na niego ksywa Mamisiek. To będziemy tej ksywy używać. I wiecie, ten Fedor, Adam Fedor, wyciągał tą Iwonę Katerwicką na korytarz. Ona już była u mnie tu w mieszkaniu, wiecie. Kuchnia jest około yy, półtora do dwóch metrów od drzwi, czyli za, do progu. Ja byłem przy kuchni, więc ona już weszła do mieszkania i była przy kuchni, czyli była metr w mieszkaniu. Fedor też musiał wejść do mieszkania, żeby ją wyciągnąć, ale Misiek, jak tamten ją wyciągnął, wparował do mojego mieszkania. I ja tą rurką się broniłem, czyli machałem tą rurką. Yy, Po jakimś czasie, bo to wiadomo, że to są osoby były pijane. Policja później stwierdziła, że miały alkohol we krwi, jeszcze nie wiadomo pewno jak, ni narkotyki. Nie wiem, czy zostali zbadani na, na obecność narkotyków, dopalaczy, bo być może takiego testu nie było. I generalnie w pewnym momencie zobaczył, że Fedor tą Iwonę wyciąga, więc ten misiek też wyskoczył na korytarz, a ja w tym czasie, machając tą rurką, zamknąłem drzwi i zadzwoniłem drugi raz na policję, gdzie oni są i kiedy będą. W międzyczasie słyszę tam na korytarzu, że się tłuką między sobą. Między sobą się zaczęli tłuc, szarpać. Jak to ćpuny.
Za chwilę słyszę jęki, no bo oni drą mordy strasznie. Jak nagrywam nieraz filmy, to słyszycie, ty kurwo, ty taki, nie taki. Pobili się. Tamten, aj, nóż jakiś tego. Ojeju, krew. Jakby jeden drugiego nożem trafił. I to było słychać wszystko na korytarzu. Oczywiście Iwonka zwalimy na Rutkowskiego, a już byli, były drzwi zamknięte, oni się tam tłukli, nie? Właśnie przy tych skrzynkach na listy się gdzieś tam tłukli przy schodach. Jakieś yy, trzy metry od moich drzwi, może cztery. Tam się między sobą szarpali. Bo wiecie, bo to jest tak. Fedor to niby chłopak Iwonki. Ale jak mu się skończy kasa, to Iwonka daje mu kopa w dupę i bierze Miśka, bo wtedy Misiek ma jakąś kasę. I wtedy Misiek korzysta z dobrodziejstw Iwonki. A później jeszcze inny, jeszcze inny, no, no masę tego przychodzi, którzy korzystają, jak mają kasę. Mnie to nie interesuje, bo to nie jest istotne. Tylko to było zapalnikiem między Fedorem a Miśkiem, że się potłukli. Bo oni często tam dochodzi do różnych zdarzeń. Przy okazji musieli coś się naćpać, nachlać, że chcieli tutaj coś mi ukraść. Albo po prostu może im się kasa skończyła. Może chcieli jakąś kasę na piwo. Może cokolwiek chcieli. Ja nieraz dostanę od kogoś butelkę wina, czy butelkę piwa, a ponieważ nie spożywam alkoholu, więc nieraz oddaję ludziom. Oddaję, odsprzedam. Nie muszę oddawać za darmo, nie? Jeżeli piwo kosztuje na przykład dwa pięćdziesiąt czy trzy, a ja dostałem portera za osiem, no to mogę sprzedać go za trzy złote, prawda? Bo i tak nie piję portera za osiem, nie? Jest mi on na przykład niepotrzebny, no i mogę go odsprzedać, nie muszę go wyrzucać, prawda, do śmietnika. No i między sobą się potłukli. Przyjechało pogotowie, trzy cztery radiowozy przyjechały wtedy. Rozumiecie, tam słyszałem, jak policjanci krzyczą, czy tam Straż Miejska też z tymi przyjechała, dwóch strażników, jak krzyczą, odchodzi, pod, chyba go tam, ja się domyślam, bo miałem drzwi zamknięte, nie wyglądałem na korytarz, co się dzieje, że go tam czucili, no i zabierze, zabrali go do szpitala. No za dwa dni już tu był, czternastego już, już szesnastego już go widzę, już chodzi. Oczywiście nie ma co się ich pytać, po co oni tu przyszli. Bo oni przyszli tu w jakimś celu, oni dobrze wiedzą, po co tu przyszli pod wpływem do tego mieszkania. Także spokojnie nie miałem. Obiad mi wystyk, policja bardzo długo mnie tutaj przesłuchiwała. Ja byłem trzeźwy, im zrobiono badania, byli pijani. Tamtego miśka trzymali w szpitalu, bo może ma koronawirus, czyli robili mu badania. My tu wszyscy musieliśmy czekać, policjanci, Straż Miejska.
Bo jakby miał, no to wiadomo, mieliśmy z nim kontakt. A było mnóstwo policjantów, sześciu, czy pięciu, czy siedmiu, dwóch strażników, nie wiem, no wszystkiego nie policzyłem, ale bardzo dużo. Pogotowie, wszystko, gdzieś tam go zabrali. Ale oczywiście on się dobrze czuje, wszystko tego, nic mu się nie stało. Nie wiem, co oni tam między sobą robili, kto komu ten nóż tam wsadził, ale oni zwalili na mnie, ci pijacy. Mnie zabrali tą rurkę do obrony z domu, policja zabrała. Przyjechał ten technik, obfotografował moje drzwi zniszczone, bo one są powyginane, są w tej chwili, latają, znowuż jest problem z drzwiami. I wiecie co? I Ech, ślad buta był. trzydzieści, nie wiem, dwadzieścia osiem na dziesięć szerokości. Było widać, że to obuwie męskie, a było ich tylko dwóch mężczyzn i ona trzecia, nie? Ktoś próbował wywalić te drzwi i kopnął na wysokości, nie wiem, metra, metra dwadzieścia czy osiemdziesięciu centymetrów, no w przybliżeniu kopnął tą nogą, bo chciał te drzwi wyłamać. Rozumiecie? I ten technik zrobił zdjęcie. Nie wiem, czy od razu pobrali te buty od nich, czy którego buty pasują, który to chciał się włamać do tego, do mojego mieszkania. E, oczywiście przesłuchali mnie tutaj e, na miejscu policjanci. Policjanci, muszę podziękować, profesjonalnie się zajęli tą sprawą. E, byłem w szoku z tego wszystkiego. I po prostu to Państwo byście nie wytrzymali takich zdarzeń, nie wiem, dziesięć w roku, dwadzieścia, trzydzieści, a ja mam ich sto. Różnego rodzaju te zdarzenia są. Opowiadam Wam przy okazji tutaj, bo tu byli ci sami sprawcy. Fedor z Iwonką, młotkiem rozwalili mi wizjer, bo myśleli, że tam jest kamera. Są kamery, które nagrywają, ale przecież nikt nie powie im, gdzie są. A wizjer to jest tylko dla mnie po to, że jak ktoś puka, żebym zobaczył, kto puka. O, Fedor tam się akurat drze. To są... I widzicie, yy, a, to jeszcze nie koniec, bo wiecie co, piętnastego rano, czyli, bo to się wszystko skończyło około dwudziestej pierwszej chyba tak, czternastego, a piętnastego rano w kwietniu yy, poszedłem coś załatwiać. I mój samochód okazało się, że ma wybitą szybę. Przednią szybę. Ja wam może wrzucam ten film, zdjęcia yy, wybitej tej Skody. Mam tą Skodę dokładnie parę dni już jest zniszczona. Może ktoś mi z was pomoże, jak zobaczy te zdjęcia.
Bo już mi się płakać chce. Przednia szyba została wybita kamieniem, a kamień pochodzi z naszej kamienicy, tu z tego bloku. Bo jak walczyłem o wodę, to zrobili tu kanalizację i kuli posadzkie. I wiecie, to jest kamień taki betonowy z małymi kamykami z posadzki, które miasto nie posprzątało przez tyle lat i leżą te kamienie chyba celowo po to, żeby oni wybijali i niszczyli nimi. Leżą te kamienie na podwórku. Przez dwa lata, czy ileś już trawa na nich porosła. I ten kamień nie, nie leży gdzieś tam na ulicy, że to jest zwykły kamień, tylko to jest z posadzki wzięty stąd. Na dodatek on został, jak ta szyba wybita, zobaczcie na zdjęciu, porzucony obok mojego auta osiem centymetrów od koła. I teraz zobaczcie sobie tak. Kamień został owinięty w bluzę. Po to, żeby jak wywalili to, tą szybę przed nią w moim aucie, żeby nie było słychać. I teraz pomyślcie sobie tak. Ja tą bluzę obejrzałem dokładnie. I ja tą bluzkę widziałem u Iwony Katerwickiej. Rozumiecie? U tej sprawczyni. Zresztą yy, to mało powiązane było z czternastego kwietnia, czyli z tym najściem tu. Nie mogli wejść, była policja. Im wszystkim zbadano krew i wszystko. A mnie ze złości w nocy albo nad ranem, w nocy albo nad ranem, bo to wiecie, całą noc tu chodzili, przy policjantach już się odgrażali. Policjanci widzieli. Była taka sytuacja, że policjanci już się pakowali, jechali. Ja zbierałem szkła, bo mi pobito też obraz w domu. Tam jest taki mały obrazek i pobito. Być może yy, ten Fedor tym szkłem skaleczył tego drugiego, nie? Może tam, bo ja z tym szkłem to miałem taką sytuację, opowiem wam, że ja posprzątałem te szkła, pozamiatałem przed drzwiami, przed tym wszystkim. No ale skończmy jeszcze. I ta Katerwicka, jak już policja była, wyszła z tego domu, otworzyła drzwi do mnie z mordą, że mnie załatwi. Groziła mi znowu, że ona policji to się nie boi. I dwóch policjantów i dwóch strażników szybko usłyszało to, tą mordę, co nadarła, i wleciało tu do niej, a mnie się pytają, no ja mówię, zamiatam, przecież nie będę po tym szkle chodził. No i zdążyłem zamieść, oni ją do domu, zamiast jej zrobić kolejną sprawę o zakłócanie porządku publicznego pod moimi drzwiami, kiedy ja zamiatam, rozumiecie? To powinna mieć kolejną sprawę i postępowanie, i może wreszcie jakąś grzywnę, a jak nie, to areszt, jak nie zapłaci. I pomyślcie sobie tak. I teraz rano na drugi dzień zakładam buty, a w bucie było kawałek szkła. No nie zauważyłem, bo to szkło się rozpryskło po mieszkaniu, nie? I szybko wkładałem nogę i skaleczyłem sobie nogę, piętę. Te, te szkło weszło mi w piętę.
No wiecie, to nie jest nic przyjemnego. Ten obiad to ja już tamtego dnia czternastego nie zjadłem, już nie miałem ochoty, a on wystygł przez tyle godzin. Przez tyle godzin wystygł. Po prostu tu się nie da żyć. Obwiniam miasto i dlatego protestowałem, bo problem zamienienia mi mieszkania jest dość pilny i ważny, bo to chodzi o bezpieczeństwo i moje życie. To są ćpuny. Nie wiem, czy pamiętacie taką sprawę, kiedy w Rzeszowie jeden się też naćpał tych dopalaczy i, i był pijany, że z dziesiątego piętra skoczył, bo on jest, myślał, że jest ptakiem, lata. I spadł e, na dziewczynkę, którą połamał, została na wózku. Jemu się nic nie stało, temu idiocie. A ja znam też taką sprawę, dość starą, e, z centrum Warszawy, gdzie pili i wąchali ten biały proszek, wiecie, tam się bierze kartę i wdychali. I tak się naćpali, jeszcze popili jakąś wódką, że było ich paru, że wziął nóż i zabił kolegę, dwanaście razy go pociął, a w sądzie zeznawał, że jemu się wydawało, że to go lew atakuje. I on w obronie to to. Wiecie, no kompletne bzdury. Kompletne bzdury. Przestępcy, złodzieje, narkomany. Najgorsza patologia. A tu nie ma żadnego nadzoru. Tu non-stop powinna być policja, straż miejska. Albo powinni to roz- rozwiązać, okamerować. Bezpieczeństwo tu powinno jakieś być. Moje wnioski o ochronę nie zostały rozpatrzone pozytywnie. No mówię wam o tym tylko dlatego, bo teraz koronawirus jak gdyby dwa tysiące dziewiętnastego roku nie możemy skończyć. To już jest dwudzieste dziewiąte, a tak jak mówię, wszystkich potwierdzeń nie mam, tak jak z tego teraz koronawirusa, tych zniszczenia auta, nie będę też miał tego potwierdzenia, bo po prostu oni się, policja zabarykadowała, nie można tam wejść po te dokumenty. Można by dzwonić, ale wiecie, tu nie chodzi już o te dokumenty. Te filmy ja rozumiem, może nie wiecie, dlaczego ja je robię. Robię w obronie, bo jak się coś stanie, żebyście wiedzieli, kto jest odpowiedzialny za tą sytuację i taka sytuacja nie powinna mieć miejsca. Ja przyjeżdżam do domu, chcę spokojnie sobie ugotować obiad, zjeść i położyć się i na przykład iść spać, a nie mogę. Bo tu nie ma spokoju, rozumiecie? Ćpuny, alkoholiki mają sprany umysł. I to się tak dzieje. Dziękuję wszystkim. Gdyby ktokolwiek z was chciał mi po prostu ulżyć w tej krzywdzie i pomóc, taka szyba kosztuje. Wymiana tej szyby też kosztuje. Będę bardzo wdzięczny.
Dobrych ludzi szanuję. Potrzebuję nieraz pomocy, to jest normalne, widzicie, co się dzieje. Daję te dowody, żebyście wiedzieli, bo wydzwania do mnie jeden taki idiota i mówi, tak, panie, potłukli pana, zabili, a gdzie pan ma? I zacząłem robić te filmy, żeby to było, żeby to nie ginęło, żebyście widzieli, jak jest, żebyście mogli zadzwonić, sprawdzić sobie. Nie tylko po to robię, żeby was prosić, pomóżcie mi, dołóżcie się do tej szyby, czy dołóżcie się do wymiany, bardzo was proszę. Nie, nie tylko po to. Po to, że jak wybieracie władzę, żebyście wiedzieli, że w samorządach też muszą być ludzie. Dlaczego nie chcą mi zamienić tego mieszkania na inne? Mają wiele pustostanów, ludzie umierają, jest dużo komunalnych. Ja nie chcę mieszkać z przestępcami, bandytami, narkomanami. Bo to oni ludzie, ci ludzie mają sprany umysł. To są lu- ludzie, którzy są yy, pozbawieni, nie wiem, sensu życia. Oni nigdy nie pracują. Oni pójdą do parku, tam będzie jakiś pijany leżał i go okradną. A jakby się podniósł, to jeszcze w łeb dostanie i mają pieniądze i za to mogą pić. I to jest, to jest normalne ich złodziejstwo. To są pasożyty, to są, to są menele, to są mędy społeczne, to jest najgorszy, najgorszy naród. Wchodzi mi do mieszkania, te przepisy powinny być jak w Stanach. Ja powinienem mieć broń, wyjąć broń i zastrzelić. Tu powinno być pełno krwi w tym mieszkaniu, jak weszli, tu powinni leżeć. Bo weszli by mnie może zabić. Byli pod wpływem. Może ja bym już nie żył, ja byłem sam jeden. To są młodzi ludzie, dwóch mężczyzn i kobieta nawalona, nawalona, naćpana z energią, która nawet gdyby tą rurką, którą machałem, gdyby ktoś z nich dostał, nawet by nie poczuł, będąc pod wpływem. Ja nie wiem, co ja mam zrobić. Wy to oglądacie, usiądziecie sobie w fotelu i pomyślicie. I zapomniecie o tym za chwilę. A to ja tu jestem. Jestem tu i muszę się męczyć z tą patologią. Muszę się męczyć, bo nie mam wyjścia. Bo na mieszkanie nie mogę nazbierać. A jak wyjdę na przykład na zakupy po ryż, to przyjdę, a oni mnie napadną, albo próbują się włamać, albo drzwi niszczą, albo wybijają szybę w samochodzie. I później jest problem, bo w środę chcę pojechać gdzieś, czy w czwartek się wykąpać, bo się wykąpałem powiedzmy we wtorek. Potrzebuję samochód. Pozdrawiam wszystkich. Pozdrawiam dobrych ludzi. Pozdrawiam tych ludzi, którzy oglądają i myślą, jak mi pomóc. Którzy mogą mi pomóc. Dziękuję Wam wszystkim za pomoc, za dobre słowo. Dziękuję. Pozdrawiam Was.